Miejsce dla sąsiadów za miedzy, dla Górnika z Miąższa.
O, i łapówki dostają, popatrz.
I jeszcze pamiątkowe brązowe medale.
Halo.
Deklaruje członek zarządu L K S-u, pan Mirek Barański.
No trzecie miejsce mamy. No. Nie wiem, no bo... A, ten. Yy, Białosza. No.
Kurwa, już mi się było.
Bukowno. Tylko Bukowno ma... No, no, tylko Bukowno ma takiego chłopa, że wiesz, wiesz, taki przy masie jest, ale taki mistrzostwo na punktach. No, i tyle. Dwie bramki strzelił w Chrzanowem. Dobrze. Czy ta pierwsza bramka, to mu się tam trochę piłka tak pod nogami, wiesz, tak zaplątała i sobie jakoś to wyprowadził, no i strzelił.
Miejsce drugie dla Orbity Bukowno, która
No. Więc źle nie jest. No.